Kowalski umiera i trafia do piekła. Diabeł mówi.
Musisz sobie wybrać karę za twoje grzechy. Pamiętaj, będzie ona trwała 1000 lat.
Diabeł oprowadza Kowalskiego przez piekło i wchodzą do pierwszej sali, gdzie małe diabełki przypiekają faceta ogniem.
Nie, tego na pewno nie chcę.
Wchodzą do drugiej sali, gdzie facet jest bity pejczem.
Tego też nie chcę.
Wchodzą do trzeciej sali, gdzie piękna blondynka klęczy i robi facetowi loda.
Tak, tak to mi się podoba.
Jesteś pewny? Pamiętaj, że kara będzie trwała 1000 lat.
Tak, jestem pewny.
Diabeł podchodzi do blondyny i mówi.
Blondi, możesz już przestać. Przyszedł twój zmiennik.
Dzwoni blondynka na policję.
Dokonano kradzieży w moim aucie. Skradziono deskę rozdzielczą, kierownicę, pedał gazu, hamulec i radio.
Rozłączyła się. Za chwilę dzwoni.
Przepraszam, zgłoszenie nieaktualne, usiadłam na tylne siedzenie.
Idzie blondynka do stowarzyszenia w poszukiwaniu pracy. Szef pracy dał jej pracę malowania pasów na drodze. Blondynka pierwszego dnia pomalowała 10 kilometrów drogi, w drugi 5 kilometrów, a w trzeci tylko 1 kilometr. Podchodzi do niej szef i mówi.
Dlaczego zmalała tak szybko wydajność twojej pracy?
Blondynka odpowiada.
Bo mam coraz dalej do wiaderka z farbą.
Brunetka, blondynka i szatynka założyły się, która pierwsza przepłynie 1000 metrów. Płynie brunetka 250 metrów utonęła. Płynie szatynka 500 metrów utonęła. Płynie blondynka 999 metrów zmęczyła się, zawróciła. Przez góry idzie kobieta z balejarzem i widzi bacę pasącego owce.
Baco, jak wam powiem, ile macie owiec, to mi dacie jedną?
A dom?
To macie ich 132 sztuki.
Baca dotrzymał słowa i oddał kobiecie owce. Po kilku chwilach baca krzyczy.
A jak wam powiem, jaki kolor włosów miała pani przed zafarbowaniem, to mi pani odda owce.
No dobra, oddam.
To byłyście blondynką.
A skąd baca wie?
Bo mi pani owczarka zabrała.
Podchodzi blondynka do kiosku.
Poproszę bilet za złotówkę.
Proszę bardzo.
Ile płacę?
Blondynka zatrzasnęła drzwi od samochodu. Poszła do sąsiada po drucik. Wróciła, a akurat miała uchyloną szybę. Włożyła, a druga, ta siedząca w samochodzie, mówi:
Jeszcze w lewo, jeszcze w prawo.
Blondynka przeżywa kryzys finansowy i nie wie, skąd wziąć pieniądze. Postanowiła porwać Jasia, syna bogatej sąsiadki. Porwała więc Jasia i napisała kartkę. Porwałam twojego syna. Jeżeli chcesz go jeszcze kiedyś zobaczyć, to jutro pod wielkim dębem w parku masz położyć w plastikowej torbie 100 000 złotych. Blondynka przykleiła mu tą kartkę do pleców i puściła do domu. Następnego dnia znalazła pod wielkim dębem w parku te 100 000 złotych i karteczkę. Nie wiem, jak blondynka mogła zrobić blondynce coś takiego. Dwie modelki do siebie.
Ale schudłaś. Jak to się stało?
Mąż mnie zdradza i ze zgryzoty nie mogę jeść.
Rzuć drania.
Co to nie jeszcze 4 kilo.
Mąż wraca z pracy. W progu wita go żona, niesamowicie uradowana blondynka.
Kochanie, co cię tak ucieszyło? Z jakiego powodu masz taki dobry humor?
Wiesz, kochanie, te puzzle, co mi podarowałeś 2 tygodnie temu, dzisiaj udało mi się skończyć układać.
I co? To jest taki powód do radości?
Ależ tak, kochanie, na pudełku pisało, że od 2 do 5 lat.
Przychodzi blondynka do sklepu i przez pół godziny męczy się z otwarciem drzwi. Gdy już weszła, sklepowa mówi.
Co pani tak długo otwierała te drzwi? Przecież jest napis ciągnąć.
Na to blondynka.
Tak, ale nie piszę, w którą stronę ciągnąć.
Dwie blondynki chciały zdobyć Nagrodę Nobla i myślą, jakby to zrobić. Jedna wpadła na genialny pomysł.
No to może polecimy na słońce.
No coś ty głupia, spalimy się.
To polecimy w nocy.
Przychodzi blondynka do sklepu i mówi.
Chciałam złożyć skargę.
Tak? A z jakiego powodu?
Dlaczego moje lejsy prosto z pieca są zimne?
Rozmawiają ze sobą dwie blondynki. Jedna mówi do drugiej.
Dowiedziałam się, że mąż mnie zdradza. Jak myślisz powiedzieć mu o tym?
A co ty myślisz, że on o tym nie wie?
Jadą dwie blondynki samochodem. Stają na światłach.
Jakie ładne to czerwone.
Mówi jedna.
Bardzo ładne.
Popiera druga.
O, to pomarańczowe też ładne.
Chwali znowu pierwsza.
O tak, śliczne.
A widzisz to piękne zielone?
Pyta pierwsza.
Widzę, też ładne.
Mówi druga. Zapala się znowu czerwone. Pierwsza mówi.
To już widziałyśmy, jedziemy.
Blondynka miała stłuczkę samochodową. Wychodzi facet z auta i prosi blondynkę, żeby też wysiadła. Facet mega poddenerwowany maluje kółko kredą na jezdni i mówi do blondynki.
Stań w tym kółku i dopóki ci nie powiem, nie możesz z niego wyjść.
No i blondynka stoi w tym kółku, a w tym czasie facet bierze młotek i zaczyna tłuc w jej aucie lusterka i przednie światła. Odwraca się, patrzy, a blondynka zaczyna się śmiać. Zdezorientowany facet wkurzył się jeszcze bardziej i zaczyna tłuc blondynce szyby w aucie. Po chwili odwraca się, patrzy, a blondynka znowu się śmieje. Facet już nie wytrzymał, wkurzony do ostateczności zaczyna niszczyć blondynce całe auto. Skończył swoją dewastację, odwraca się, a ona dalej się śmieje. Facet nie wytrzymał i pyta.
I z czego się tak cieszysz? Przecież całe auto ci rozwaliłem.
Bo jak nie patrzyłeś, to ja z kółka wychodziłam.
Jedzie blondynka autostradą, nagle dzwoni do niej szef.
Co ty robisz do tej pory, że nie ma cię jeszcze w pracy?
Przepraszam, szefie, ale jest wielki korek.
Jaki jest długi?
Dokładnie to nie wiem, bo jadę pierwsza.
Dwie blondynki oglądają transmisję turnieju skoków. Po niezbyt udanym skoku Piotra pokazują powtórkę. Jedna blondynka woła drugą.
Chodź szybko, skaczę jeszcze raz, może teraz wyląduję dalej.
Co ty? Przecież od razu widać, że leci wolniej.
Wsiadają dwie blondynki do piętrowego autokaru. Jedna idzie do góry, a druga zostaje na dole. Po chwili ta z góry szybko schodzi na dół i mówi do tej z dołu.
Ty tam nie idź, bo tam kierowcy nie ma.
Blondynka jedzie samochodem. Nagle uderzyła w mur. Po chwili przyjeżdża policja i pyta się blondynki.
Dlaczego pani uderzyła w mur, mimo że nie jechała pani bardzo szybko?
To nie moja wina, przecież trąbiłam, a on nie zareagował.
Zapytano blondynkę, czy wie, kiedy rodzą się dzieci. Nie wiedziała, więc wyjaśniono jej, że to bardzo proste, w 9. miesiącu. Blond dziewczę rozradowane opowiedziało zagadkę przyjaciołom.
Wiecie, kiedy rodzą się dzieci? To proste, we wrześniu.
Hej, panienko, dasz się zaprosić na kolację?
Na noc nie jadam.
To może pójdziemy do kina?
Ściągam filmy z neta.
To może po prostu skoczymy do mnie pooglądać telewizję?
Swój telewizor wyrzuciłam 3 lata temu, tam nie ma czego oglądać.
To może pokażę ci zdjęcia?
No proszę cię. Mam się gapić na nieznajomych facetów i babki? Sorry, ale nie.
To może sama mi podpowiedz, co lubisz?
Lubię seks, ale sądząc po propozycjach, ciebie on mało interesuje.
Facet wszedł do swojej ulubionej eleganckiej restauracji i gdy usiadł przy swoim ulubionym stoliku, zauważył piękną kobietę siedzącą stolik obok i to całkiem samą. Zawołał szybko kelnera i zamówił najdroższą butelkę merlota, którą kazał dać tej kobiecie, myśląc oczywiście, że ją w ten sposób zdobędzie. Kelner wziął butelkę i podał kobiecie, mówiąc, że to od dżentelmena obok. Kobieta popatrzyła na wino i na faceta, a następnie napisała coś na serwetce i kazała kelnerowi przekazać mężczyźnie.
Żebym przyjęła twoją butelkę, musisz mieć Mercedesa w garażu. 1 000 000 złotych w banku i 20 centymetrów w spodniach.
Facet przeczytał informację i odpisał.
Dla twojej wiadomości. Posiadam Ferrari Testarossa i Mercedesa 600S w garażu, ponad 20 milionów w banku. Ale nawet dla tak pięknej kobiety jak ty, nie obetnę sobie 5 centymetrów. Oddawaj wino.
Córka mówi do matki.
Mamo, straciłam cnotę.
Co? Kto to taki?
Nie znam jego imienia.
Poszłaś z nim do łóżka, a nawet nie znasz jego imienia?
Nie poszłam z nim do łóżka, zrobiliśmy to w parku.
Przychodzi blondynka do sklepu AGD i pyta sprzedawcę.
Proszę pana, po ile ten telewizor?
Blondynkom nie sprzedajemy.
Zdenerwowana blondynka wychodzi ze sklepu. Następnego dnia przychodzi do sklepu i pyta ponownie.
Proszę pana, po ile ten telewizor?
Blondynkom nie sprzedajemy.
Blondynka, wkurzona na maksa, wychodzi ze sklepu AGD. Następnego dnia przychodzi przebrana za brunetkę i pyta.
Proszę pana, po ile ten telewizor?
Blondynkom nie sprzedajemy.
Blondynka zdziwiona pyta.
Skąd pan wiedział, że jestem blondynką?
A facet na to. A.
Bo to mikrofalówka.
Mąż mówi do żony blondynki.
Wypróbujemy nową pozycję w łóżku?
Czemu nie? Co byś chciał zrobić?
Zrobimy to na urząd skarbowy?
A jak to jest na urząd skarbowy?
Ty będziesz miała związane ręce, a ja dobiorę ci się do dupy.
Dwie blondynki postanawiają okraść bank. Każda bierze po jednym worku łupów. Po 5 latach spotykają się. Jedna pyta drugą.
Co było w twoim worku?
2 miliony złotych.
Co za nie kupiłaś?
Wielki dom, jacht. A co było w twoim worku?
Jakieś niepozapłacane rachunki.
Co z nimi zrobiłaś?
No, powolutku spłacam.
Przychodzi brunetka do blondynki. Zagląda do lodówki i wyjmuje worek od herbaty.
Czemu trzymasz herbatę w lodówce?
Bo chciałam zrobić mrożoną.
Blondynka w autobusie kasuje 4 bilety. Facet obok się pyta.
Po co kasuje pani 4 bilety?
Pierwszy na drogę, drugi gdybym zgubiła pierwszy, trzeci gdybym zgubiła drugi, a czwarty gdybym zgubiła trzeci.
A co jak zgubi pani czwarty?
Mam miesięczny.
Spotykają się dwie blondynki w pracy. Jedna mówi do drugiej.
Wiesz, zaoszczędziłam dzisiaj 3 złote.
Jak to zrobiłaś?
A, biegłam za autobusem do pracy.
Ty, gdybyś biegła za taksówką, to zaoszczędziłabyś 20 złotych.